Polski dziennikarz i reżyser filmów dokumentalnych Ryszard Szołtysik zmarł w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Polski aktor Ireneusz Pastuszak zmarł w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Polska piosenkarka, aktorka i scenarzystka Magda Umer zmarła w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Polski historyk Andrzej Paczkowski zmarł w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. Polska modelka, pisarka, blogerka i dziennikarka Agnieszka Maciąg zmarła w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Polski muzyk jazzowy Michał Urbaniak zmarł w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Polska osobowość telewizyjna Jacek Wójcik zmarł w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Polski lekkoatleta specjalizujący się w skoku wzwyż Robert Wolski zmarł w wieku czterdziestu trzech lat. Polski przedsiębiorca Leszek Gierszewski zmarł w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Polski raper Pono zmarł w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Polski aktor Grzegorz Okrasa zmarł w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Polski producent filmowy Jacek Kulczycki zmarł w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Polski aktor Nikodem Marecki zmarł w wieku jedenastu lat. Polski miliarder Maciej Adamkiewicz zmarł w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat. Polski pieśniarz Andrzej Kołakowski zmarł w wieku sześćdziesięciu jeden lat. Polski aktor i piosenkarz Paweł Hartlib zmarł w wieku pięćdziesięciu jeden lat. Polski aktor Tomasz Kubiatowicz zmarł w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Polski aktor Stanisław Sparażyński zmarł w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Polski politolog, polityk i działacz związkowy Cezary Miżejewski zmarł w wieku sześćdziesięciu jeden lat. Polska działaczka kulturalna Elżbieta Penderecka zmarła w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Polski reżyser teatralny Piotr Cieplak zmarł w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Polski publicysta katolicki i pisarz Jan Turnau zmarł w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. Polska dziennikarka i pisarka Barbara Szczepuła zmarła w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Polski lekkoatleta, długodystansowiec i maratończyk Rafał Wójcik zmarł w wieku pięćdziesięciu trzech lat.
Polski aktor, historyk komiksu i animacji, scenarzysta oraz publicysta komiksowy Rafał Kołsut zmarł w wieku trzydziestu pięciu lat. Polski kompozytor Gerard Lebik zmarł w wieku czterdziestu pięciu lat. Polski pianista, kompozytor i dyrygent Jerzy Derfel zmarł w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Polski historyk i archeolog Jacek Woźny zmarł w wieku sześćdziesięciu trzech lat. Polska pielęgniarka, doktor habilitowany w dziedzinie nauk medycznych i nauk o zdrowiu Małgorzata Kołpa zmarła w wieku sześćdziesięciu lat. Polski dziennikarz, pisarz, publicysta i krytyk muzyczny Piotr Wierzbicki zmarł w wieku dziewięćdziesięciu lat. Polski aktor teatralny, filmowy i dubbingowy Andrzej Bogusz zmarł w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Polski fizyk Jacek Semaniak zmarł w wieku sześćdziesięciu jeden lat. Polski samorządowiec, burmistrz Żagania Daniel Marchewka zmarł w wieku czterdziestu pięciu lat. Polski działacz społeczny, wielokrotny mistrz Polski oraz trener kadry narodowej w motocrossie Mirosław Zdanowicz zmarł w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. Polski aktor Romuald Michalewski zmarł w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. Polski historyk i profesor Zbigniew Pilarczyk zmarł w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Polski prawnik, sędzia i profesor nauk prawnych Adam Strzembosz zmarł w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat. Podpułkownik Wojska Polskiego, powstaniec warszawski i działacz kombatancki Zbigniew Rylski zmarł w wieku stu dwóch lat. Polski wydawca i producent filmowy, działacz opozycji w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej Mirosław Chojecki zmarł w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Polski artysta fotografik, członek grupy artystycznej Łódź Kaliska Andrzej Świetlik zmarł w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.